Maciej Puchała, dzień dobry, witam Państwa i na początek chcę zaprezentować Wam jedną z koncepcji dotyczących motoryzacji przyszłości. Popatrzmy, co być może czeka nas już niedługo. Czy samochody elektryczne będą w przyszłości pełnowartościowymi pojazdami codziennego użytku? No, nie ma innego wyjścia. Wszystkie gazowce, wodorowce, hybrydowce będą droższe nie tylko w zakupie, ale i w eksploatacji od nawet najbardziej skomplikowanych elektryków. Oczywiście największym problemem będą i są źródła energii, czyli akumulatory, dające możliwość jazdy na jak najdłuższym dystansie. W przeszłości, chcąc wyeliminować ten ciężki problem, zastanawiano się nad bezbateryjnym systemem, czyli czymś w rodzaju trolejbusowego pantografu. Takie rozwiązanie jednak ma możliwość zaistnienia dopiero w dalekiej przyszłości. Wtedy jednak indywidualny kierowca nie będzie mieć już żadnego wpływu na własne miejsce w ruchu ulicznym. Wszystkim tym zajmie się nieodwołalnie miejski komputer ojciec. To on zawiadywać będzie naszą prędkością, torem jazdy czy długością podróży, a także miejscem, w którym podłączymy się do energetycznej siatki. Komputer będzie miał w związku z tym władzę absolutną nad wszystkimi pojazdami ulicznymi. No, brzmi to nieciekawie, ale to jedyny warunek bezawaryjnego podłączenia do trakcji miejskiej. Najprawdopodobniej wszyscy płacić wtedy będziemy ryczałtem raz w miesiącu, niezależnie od przejechanych kilometrów, czy też od zużytych kilowatogodzin. No, firmy oczywiście drożej. Są już bardzo dalekosiężne plany stopniowego wprowadzenia tego elektronicznego kagańca. Początek tego procesu obejmowałby jedynie tereny miejskie, gdzie umiejscowienie sieci wiązałoby się z naturalnym wykorzystaniem budynków i wszelkich słupów, natomiast jazda po obszarach pozamiejskich wiązałaby się z koniecznością korzystania z tuneli prowadnicowych, podobnych do tych wykorzystywanych w niektórych fabrykach przy komunikacji wózkowej. Przekonuje Was taka super bezpieczna i super nudna perspektywa? No właśnie, nie wszystkich. Dlatego takiej uwięzi nie spodziewajmy się raczej w ciągu najbliższych 40 lat. Do tego czasu będziemy musieli pomęczyć się z wewnętrznymi, cały czas modyfikowanymi pod względem gabarytów akumulatorami, a za jakieś 25 lat dynamika aut elektrycznych dorówna dzisiejszym uturbowionym V8. Będzie nie mniej szybko, ale za to multiekologicznie i niestety cicho. Zgroza. No ale jak będą wyglądały elektrobolidy roku 2030, niedługo Wam pokażemy. Zdradzimy tylko, że gotowy projekt i pomysł na to ma już Lamborghini. Lamborghini może sobie pozwolić na elektryczne koncepcje, choć z drugiej strony ciekawi jesteśmy, jak będzie wyglądał rynek używanych elektryków, bo jeżeli chodzi o standardowe auta z drugiej ręki, to teraz właśnie o nich.
Największe bezpieczeństwo daje nam zakup nowego pojazdu, ale nie zawsze stan finansów na to pozwala. Sprawdźmy, jak ominąć pole minowe na drodze do wymarzonego auta z drugiej ręki. Poznawanie historii naszego upatrzonego samochodu warto rozpocząć od jego metryki.
Wydział Komunikacji jest tylko od rejestracji, czyli nie są w stanie zweryfikować, czy dany dokument jest prawdziwy, czy nie jest sfałszowany, czy taki pojazd faktycznie zakończył swoją historię na terenie danego kraju, czy jest wyrejestrowany, czy nikt nie rości pretensji z tytułu oszustwa, kradzieży, przywłaszczenia.
Gdy mamy już pewność, że samochód pochodzi z legalnego źródła i nie ciągną się za nim niespodzianki w postaci niespłacanych rat kredytowych lub leasingowych oraz nałożone zajęcia komornicze, czas na następny etap. Jest nim sprawdzanie stanu technicznego pojazdu. Tym także powinien zająć się fachowiec, bo na oko nie wszystko widać.
Bada, czy samochód ma historię przedwypadkową, wcześniejszą wypadkową. Mamy przyrządy doskonałej jakości amerykańskie i niemieckie, które z dokładnością do 0,001 milimetra pozwalają ustalić i określić grubość powłoki lakierniczej, która w sposób jednoznaczny wskazuje, czy błotnik, czy maska samochodu była wcześniej naprawiana, czy była głęboko szpachlowana i tak dalej.
Aby spać spokojnie i mieć pewność dokonania właściwego wyboru auta firmowego z pewnej ręki, warto zainteresować się specjalnymi programami oferowanymi przez niektórych producentów samochodów.
Taki samochód ma cenę obniżoną o około 25% względem katalogu. Samochód ma 5000 km przebiegu, jest bezwypadkowy, jest w 100% sprawny i kompletny.
Takie pojazdy w ofercie dla biznesu i nie tylko są bardzo atrakcyjne ze względu na ich wiek, przebieg i niewielkie zużycie.
Samochody mają nie więcej niż 10 tysięcy kilometrów, ale tak naprawdę te przebiegi bardzo często są niższe. Zdarzały się auta, które miały nawet niecałe 2000 kilometrów. Auto, które ma przejechane 2000 kilometrów, no, musiałoby być bardzo intensywnie eksploatowane, żeby coś mu się stało z ogumieniem czy z mechaniką tego auta.
Każdy samochód sprzedawany w tym systemie ma udokumentowaną historię i sprawdzony stan techniczny.
Lista jest szeroka, począwszy od obecności apteczki gaśnicy w bagażniku, a skończywszy na diagnostyce układów elektronicznych, oczywiście przez mechanikę, zawieszenia, silniki itd.
Korzystając z takiego programu możemy spodziewać się dodatkowych bonusów i oszczędności, które dotyczą sposobu finansowania zakupu, jak również niskiego ubezpieczenia.
Stawki są promocyjne. To jest w okolicach 3,6, 4,5% za tego rodzaju samochód. I tutaj ważne, niezależne od zniżek.
Na koniec warto posłuchać oceny użytkownika takiego programu.
Każdy z nas stara się szanować ten samochód jak swój, ze względu na to, że no, będzie to zdanie. Na pewno one są w bardzo dobrych cenach, dobrym kąskiem, no bo jednak takich półrocznych, rocznych aut jest na rynku bardzo, bardzo mało.
Programy zakupowe aut fabrycznych to oczywiście tylko jedna z możliwych form kupna samochodu używanego dla małego i średniego biznesu. Spośród kilku ofert na rynku proponowanych przez m.in. Peugeota, Volkswagena czy Forda należy wybrać tę najlepszą, dającą pełne bezpieczeństwo transakcji oraz dodatkowe korzyści. Jeżeli już mowa o dodatkowych korzyściach, to teraz z pewnością odniosą je miłośnicy odcinków specjalnych, bo wracamy na moment do październikowego rajdu dolnośląskiego.
To są właśnie rajdy, a nie wyścigi. No tutaj czasami ta wkładka między fotelem a kierownicą jest ważniejsza niż cała reszta.
No, życzymy tej wkładce, żeby jej się nic nie zmieniło i żeby wytrwała w tym, co robi do końca rajdu. Krew. Dzisiaj trochę cię poniosło, miejmy nadzieję, że jutro odrobisz straty dzisiejszego dnia.
No, spróbujemy to odrobić. No jutro też jest dzień, także będziemy próbowali atakować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Panie Łukaszu, jak pan ocenia połowę dnia pierwszego?
Oceniam ją bardzo dobrze. <laughs> Nie, naprawdę fajnie, szybko, wszyscy szybko jadą.
Ej, no nie łaź za mną. <laughs> Co zrobić, no, taka robota.
Taka robota, proszę Państwa. Rzeczywiście, a propos roboty, to teraz dwa słowa o aucie z manufaktury, bo o samochodzie wyprodukowanym zaledwie w kilku egzemplarzach i to w Polsce. Kilka lat temu udało nam się spotkać właściciela auta zaprojektowanego wyłącznie przez polskich konstruktorów, ale nie wdrożonego jednak z przyczyn, o których za chwilę, do masowej produkcji. Przed Wami niespełniony następca Syrenki Beskid 106.
Co to za samochód, proszę go opisać?
To jest tak zwany przedprototyp Beskida 106 z pierwszej serii produkcyjnej. Było tych serii 4. Z tej pierwszej zostało wyprodukowanych 7 egzemplarzy, przy czym 3 ostatnie mają szansę jeszcze jeździć. Jeden, o ile wiem, znajduje się w Muzeum Techniki w Warszawie. Jeden pozostaje w rękach konstruktora w Bielsku Białej. No i dwa egzemplarze trafiły do Opola. Przy czym ten jeden jest sprawny i uczestniczymy w rajdach od paru lat. Ten samochód wyposażony jest w tej chwili w silnik seryjny BISA, ponieważ jest to już trzeci silnik w tym nadwoziu. W czasach, kiedy on powstawał, a więc w 1983 roku, nie było jeszcze seryjnej produkcji tego silnika, a więc zaczęło się od silnika małego Fiata przerobionego na chłodzenie wodne. Następnie był silnik zastawy 1100, no i na koniec trafił ten silnik, który obecnie się znajduje.
Tak to już bywa w przypadku polskich jeżdżących rarytasów z dawnych lat. PRL zostawił nam niestety niewiele prototypów, choć rodzimi konstruktorzy pomysłów mieli całkiem sporo. W każdym razie w jednym z kolejnych wydań Motosfery co nieco o przyszłości polskiej motoryzacji. A ja kłaniam się Państwu i zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.